Witajcie moi kochani. Dzisiaj zrobimy sobie króciutkie czytanie, myślę. <laughs> Zobaczymy, co się z tego wykluje. Dlaczego on, ona milczy. Moi drodzy, <clears throat> wiele z Was nie ma kontaktu z pewnymi osobami, które należą do Waszego serca, które darzycie uczuciami i tu jest akurat nieważne, czy to jest taka romantyczna miłość, czy to jest Wasze dziecko, Wasz rodzic, czy Wasze rodzeństwo, przyjaciel. Tak czy siak, taka cisza, nie wiadomo z jakiego powodu, no, przyprawia ból głowy, kołatanie serca, bo człowiek tak naprawdę nie wie, co się wydarzyło. No chyba że była wielka kłótnia, no to wiemy dlaczego obrażony czy obrażona. Jednakże często, gęsto zdarza się tak, że ktoś znika bez słowa i przestaje się odzywać. Może jesteście zablokowani, e, może nie odpowiada ten ktoś na wasze, e, na wasze wiadomości. No różnie może być. W każdym bądź razie chodzi o osobę, która milczy, która się nie odzywa. A jeśli się odzywa, to jest praktycznie takie pół gwizdka, jak ja to nazywam, czyli e, odpowiada na przykład, jak napiszesz: hej, co u Ciebie słychać, martwię się o Ciebie, wszystko dobrze. No, wiecie, o co chodzi, więc wytłumaczyłam <laughs> temat czytania, a teraz zaczniemy, kochani. Najpierw zobaczymy sobie e, Waszą sytuację, co może wydarzyło się w przeszłości, e, czy jak wygląda Wasza relacja, e, czy wyglądała. E, no i później zobaczymy, tak żebyś, żebyś wiedziała, wiedział, e, czy pójdziesz tym czytaniem w rezonans zaraz na początku, ok? Najpierw sobie zaczniemy, może, może pokaże nam się osoba. Najpierw zrobimy, zrobimy sygnifikację sytuacji. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie. Dlaczego on, ona milczy? Ja będę mówić, kochani, z perspektywy kobiety patrzącej na, mysz, na mężczyznę, a wszyscy, którzy znajdują się <clears throat> w innej sytuacji, popatrzcie, już mi zatyka czakrę gardła, czyli to milczenie, sobie po prostu odwracają, <clears throat> czy dopasowują do swojej sytuacji. Ok, to zobaczmy sobie, jaka sytuacja, jaka osoba nam się pojawi. O, już mamy, patrzcie. Och, mamy dwójkę mieczy. Mamy arcykapłana. Hmm. Tutaj ktoś nie umiał podjąć decyzji.
To mogło być... Ajajaj. Arcykapłan może mówić o kimś, kto jest żonaty, na przykład. Ktoś, kto ma wiele tajemnic, który żyje w swoim świecie. To jest oczywiście ktoś bardzo mocno połączony też z górą. Zarówno z, gó- z górą, jak i tutaj z tym trzy D naszym. Powiem Wam tak, chodzi o sytuację taką, kiedy ktoś nie potrafił podjąć decyzji i tym samym spowodował ogromny ból. Może i dla siebie, ale również i dla Was, bo mamy dziesiątkę mieczy. Ta dziesiątka mieczy przekuwa całe ciało. To jest taki ból, z którego bardzo ciężko się podnieść. I z taką sytuacją mamy do czynienia. Teraz zobaczmy, dlaczego on, ona milczy. Dlaczego ta osoba milczy? Dziewiątka monet. Kochani, dziewiątka monet mówi o szczęśliwym singlu. Całkiem możliwe, że ten ktoś, również z arcykapłanem, nie zdecydował się na przykład na stały związek z wami, czy na to połączenie, czy wybrał co innego, wybrał po prostu wolność. Dziewiątka monet mówi o tym, że praktycznie mam wszystko, zbieram moje plony. Tutaj na tym, na tej karcie są pięknie pokazane właśnie takie dojrzałe winogrona, czyli praktycznie osiągnąłem już wszystko, wszystko mam i teraz chcę się cieszyć życiem. Dlaczego ta osoba milczy? Na tą chwilę powiem Wam, że ten ktoś jest bardzo obciążony, zmęczony, um, ale tak naprawdę, wiecie co, ja tu słyszę takie mocne, mocne przesłanie, mam wszystko i nie mam nic. I mimo wszystko czegoś brakuje w moim, w moim życiu, z dwójką buław. Wiem, że powinienem dokonać tego wyboru. Ja z dziewiątką buław odnoszę takie wrażenie, że tutaj ktoś zdaje sobie sprawę z tego, pomimo tego, że może właśnie na zewnątrz gra tego szczęśliwego, um, tego szczęśliwego singla, praktycznie wszystko ma, dobra materialne, może standing na zewnątrz jest y, widziany, podziwiany i tak dalej, ale w gruncie rzeczy to mu szczęścia nie daje. Mimo wszystko z dwójką buław czegoś mu brakuje i on wie, wiecie co, zdaje sobie, Ja słyszę, żałuję, że nie dokonałem wyboru. Tak, taką, taką wiadomość tutaj słyszę. Jeszcze sobie zobaczę dalej. Dlaczego ta osoba jeszcze, jeszcze milczy? Wiecie co, ta osoba boi się, czy bała się, że podejmie nieodpowiednią decyzję i tym samym e, ktoś będzie się go kurczowo trzymał, że on wejdzie w to, w to swoje więzienie. I ta osoba już kiedyś podjęła niewłaściwą decyzję, dla niej niewłaściwą. E, I to jest bardzo mocno zakorzenione w jego podświadomości. No i z tego powodu może było tak, słuchajcie, tutaj z kartą właśnie trzymania się kurczowo i złej, złego wyboru, odnoszę wrażenie, że ta osoba kiedyś zdecydowała się na kogoś. No i niestety została zakuta w kajdany. Tu mógł być jakiś związek, jakaś sytuacja, kiedy ciężko było się z tych kajdan wyrwać. Dlaczego jeszcze ta osoba milczy? Co, co jeszcze nam się pokaże? Wiecie co? On się w tej chwili koncentruje bardzo mocno na finansach, na swojej karierze. E, właściwie ja odnoszę wrażenie, jakby on z tej sytuacji, kiedy zdaje sobie sprawę, że podjął złą decyzję, żeby e, to odsunąć, żeby nie myśleć, bardzo mocno ta osoba koncentruje się właśnie na karierze, na finansach. I praktycznie próbuje sobie właśnie ten, tą energię braku, e, może właśnie tego podjęcia decyzji, e, właśnie rekompensować takim pseudoszczęściem. Ta osoba na ten moment tym swoim życiem zewnętrznym próbuje pokazać, czy ja powiem wprost, on coś się robi w konia, że wszystko jest pięknie, mam kasę, mam pozycję, zajmuję się swoją karierą i jest fajnie. Tylko że taka gra na zewnątrz, jeśli się nie słucha głosu swojej duszy, niestety odbija się prędzej czy później, czy to na zdrowiu, czy właśnie uniwersum. Bardzo często, jeśli ktoś znajduje się na niewłaściwej drodze, Na drodze, która jest niezgodna z, plan, z planem duszy, wtedy uniwersum bardzo często tak delikatnie podkłada kłody pod nogi. Ja bym to nazwała kłodami, ale czasami są to bardzo przykre doświadczenia, czego ja doznałam, kochani. E, ja nie słuchałam, znaczy ja myślałam, że ja słucham głosu duszy, ale nie zwracałam uwagi na swoją wartość, na to, że oprócz tego, co chce moja dusza, jeszcze jest ta część duszy, która chce, aby ktoś ją szanował, aby ktoś ją zauważał, aby dla kogoś była ważna. I ja na to nie zwracałam uwagi. Ja szłam za, za głosem duszy, ale nie w tym kierunku, kochani. Czy może w tym kierunku, ale nie zwracałam uwagi na siebie. I powiem Wam, dostawałam wiele znaków od uniwersum, których nie zauważałam. Po czym dostałam mocny znak. Pewnie Wam już to kiedyś w jakimś wideo opowiadałam. To było tak, że w poniedziałek, w poniedziałek ktoś mi rozwalił totalnie auto. No i nie byłam w stanie jeździć, więc postanowiłam, bo jeżdżę rowerem, że pojadę rowerem. I to było w poniedziałek, a w piątek, ponieważ dalej byłam w ruchu, takie, w takim amoku, praca, pracoholizm, no to uniwersum, żeby mnie tym razem zatrzymać, miałam wypadek na rowerze i szczerze mówiąc mogłam już nie żyć, ale oni byli bardzo hojni <laughs> dla mnie i praktycznie skończyło się tylko rozwalonym porządnie kolanem, operacją kolana i cztery miesiące w domu na łóżku. E, więc kochani, to był dla mnie z jednej strony okropny czas, bo wiecie, jeśli ktoś ma swój biznes i cztery miesiące nie ma dochodów, no to, to może się źle skończyć. To była pierwsza sprawa. E, następnie drugą e, sprawą było to, że ja byłam wściekła na uniwersum, jak oni mogli mi coś takiego zrobić. E, ale szczerze mówiąc, po jakimś czasie zauważyłam to błogosławieństwo. I do dzisiaj jestem wdzięczna za to, że ci na górze mnie zatrzymali, bo inaczej tak by mnie nie było. Dlatego tutaj w tej energii, moi drodzy, właśnie odczuwam taką energię. Ja zbieram swoje szczęście z każdej strony, tylko nie tam, gdzie powinienem. Czyli tak to wygląda. Dlaczego milczy? Ponieważ zajmuje, za, zna, e, zajmuje się swoim pseudo szczęściem i swoją karierą. Dobrze, zobaczmy dalej. O, coś nam się tu wypadło, ale coś, co jest ukryte. O co tu chodzi? Dlaczego on milczy? Hmm.
Wiecie co, ja odnoszę wrażenie, że całkiem możliwe, że on na tą chwilę, jeśli mówimy o miłości romantycznej, no to jest zajęty jakimiś sprawami miłosnymi, romantycznymi, może próbuje kogoś nowego poszukać, e, jakiegoś podboju. Jeśli patrzymy, kochani, na przykład na waszego syna, który się nie odzywa, no to w tej chwili on jest na <laughs> etapie e, polowania. Wiecie, o co chodzi. Jeśli patrzycie na związek romantyczny, no to tutaj ten ktoś e, również próbuje spotkaniami, dejtami, może imprezy świecić e, właśnie swoim światłem, swoją charyzmą. E, czyli ciągle on ciągle czegoś szuka, ja tak tu odbieram. No i słuchajcie, on próbuje w tej chwili, jeśli mówimy o związku romantycznym, szukać kogoś bardzo podobnego do ciebie. Ja słyszę, może jest ktoś lepszy, ale mm, nie, że ktoś lepszy, tylko może spotkam kogoś takiego jak ty i nie będę musiał dokonywać wyboru. Coś takiego, taką energię, bo mamy tego goździka, który mówi o twoim uroku. Ja odnoszę wrażenie właśnie tutaj i to bardzo mocno, że ten ktoś próbuje szukać kogoś podobnego do ciebie. O twoim zapachu, o twoim wyglądzie. Ktoś, kto ma ogromną, um, ogromny wdzięk, urok. Dlatego się nie odzywa. Ja wiem, co dziewczyny zaraz będą pisać, nie, to takiego, co szuka i w ogóle to ja go nie chcę i tak dalej. E, ja to doskonale rozumiem, ale jeśli serce kocha, no to ach, dlatego oglądacie to, prawda? Jeśli tytuł już wasz... E, ja wiem, że wiele osób ogląda moje czytanie, bo lubi mój głos na przykład, <laughs> e, bądź też, e, nie wiem, szuka jakichś mądrych impulsów, ale dla wszystkich innych, e, kochani, jeśli rzeczywiście ten ktoś się nie odzywa, no to ten tytuł Was e, przyciągnął, ponieważ chcecie wiedzieć, no więc ja Wam to mówię. Co Wy z tym zrobicie, to jest Wasz wybór. I pamiętajcie, kochani, to jest czytanie ogólne, nie z wszystkimi będzie rezonować. Na górze się odzywają. Dobra. No to już wiemy, dlaczego się nie odzywa. Więc ja jestem ciekawa, jak on tak po tej swojej fazie, wiecie, kariera, kasa, pokazuje się, próbuję, podrywam, spotykam się, wychodzę na imprezy i szukam podobnej do ciebie. Jeśli, jeśli ta faza się zakończy, bo ona się kiedyś zakończy. Albo nie, zobaczymy.
Zobaczymy dalej. On jest w tej fazie. Co się później wydarzy? Po tej fazie, czyli może będzie ciąg dalszy. <laughs> Co nam uniwersum powie? Mamy fazę. Mamy gościa, co ma fazę. <laughs> No i wszyscy mają czasami fazy i to takie fazy, że matko, matko święta. <clears throat> Aczkolwiek na tą chwilę odczuwam e, u tych e, męskich osobników, towarzyszy, <laughs> e, takie zmiękczenie energii, wiecie? Że z tej ostrej nagle miękną im tyłki. No i patrzymy dalej. Faza i co po fazie? Jak będzie to dalej wyglądać? Uff. Mamy asa buław. On będzie chciał jakiejś szansy właśnie na ten ogień. Położył się dokładnie tak, jak go tutaj widziałam, jako król monet. Czyli gościu, który wszystko ma i chce tej szansy, ale słuchajcie, jak ktoś będzie chciał szansy, jeszcze nie wiem w jakiej sytuacji, ponieważ ja wszystko mam, ja wszystko osiągnąłem, teraz chcę takiej gorącej szansy. Ale mamy ósemkę mieczy. No ten, ale by miała fajne określenie. Te kalesony po prostu znowu z ósemką mieczy yy, wejdą w, taki, w taką energię. Wiecie co, ja naprawdę odczuwam energię kalesonów, nie faceta. Wejdzie w energię takiego, nie wiem co robić, ręce związane, oczy zawiązane, nic nie widzę, nic nie słyszę, nie wiem w którą stronę się ruszyć, bo gdzie się nie ruszę, to może mnie ten jeden miecz gdzieś tam ubodzić, ukuć i tak dalej. Więc chciałbym, ale boję się. Ok, czyli będzie stagnacja. No i zobaczymy dalej. Towarzyszu królu monet. Co nam tu jeszcze pokażesz? Co będzie potem? <laughs> No i właśnie o tym mówiłam, kochani. Mamy trójkę mieczy. Ogromny ból serca, złamane serce. Może ktoś mu złamie serce. Może on w końcu posłucha swojego serca i zda sobie sprawę, że ponieważ nie umie dokonać wyboru, no to będzie cierpiał albo cierpi. Miało być krótkie czytanie. Mhm, prawie mi to wyszło. Ale po tym cierpieniu serca wygląda na to, że towarzysz król monet będzie znowu chciał wejść w lekkość i będzie chciał nowego początku, czego coś zacząć od nowa. No jestem ciekawa, co on będzie chciał zacząć od nowa.
Mm. Od nowa wlezie w te swoje stare, stare yy, nawyki, czyli mamy siódemkę mieczy. To jest gościu, który może coś będzie chciał nowego, zwiewnego, może z tobą, nie wiem, bo nie pokazałaś mi się jeszcze, kochanie. E, ale wejdzie znowu w ten sam nawyk, czyli uciekam, zostawiam, nie odzywam się, ghosting, e, brak odpowiedzi i się zaczyna znowu siódemka buław, czyli walka, walka, walka. Walka ze sobą, walka z innymi, walka o siebie, czyli praktycznie znowu mamy tego... Wiecie co, powiem to słowo, bo ono jest teraz takie bardzo adekwatne, bo ja czuję tą energię tego, po prostu wejdzie w energię spierdalacza. Ja rzadko używam takich słów, ale z tego, co tutaj widzę, no facet, no nie ma jaj, no po prostu nie ma jaj. Tu będzie walka. No i co dalej? Jeszcze zobaczymy, co. Trójka monet, rydwan. Ha, ha, ha. No i znowu mamy podobne karty. Czyli tak, znowu będzie chciał pracować, praca zespołowa, będzie chciał coś tworzyć. E, nie ma ciebie tutaj w tych kartach. Do tej pory zobaczcie, ile kart, ale ciebie nie ma. Będzie chciał coś tworzyć, praca zespołowa właśnie, ruszy do przodu, będzie już teraz ruszam. I co się wydarzy? Dziewiątka mieczy. Jep. Depresja. Jep. Wyrzuty sumienia. Jep. Ciężkie myśli, nieprzespane noce. Jep. No wiem, że ja dzisiaj tak niecenzuralnie, ale tutaj naprawdę jest mocna energia. Dokładnie taka, jak, jak ja ją wypowiadam. I to jest jeszcze delikatnie. Ja bym, jak, jakbym, jakby mnie nie oglądało tyle ludzi, to bym pociągnęła z inną, <laughs> innymi słowami, serio. Aj, kochani. Zobaczcie, co się później wydarzy. I teraz, rybciu moja złota, czy ty to będziesz chciała? Ponieważ ten ktoś będzie chciał szansę. Będziesz chciał szansę, ale nie wiem, czy to o ciebie chodzi, ale że oglądasz to, a nie pokazują nam się do tej pory żadne karty kobiece. On będzie chciał nowej szansy na stabilizację, na dom, na połączenie się. Czwórka buław mówi o połączeniu się bratnich dusz, czy o zawiązaniu rodzinie, o małżeństwie. No i teraz, kochane uniwersum, pokażcie mi z kim, bądź z czym Bo to nie wiadomo, o co chodzi. Nagle nam się pojawi jakiś e, król buław i się okaże, że ten, na kogo patrzycie, to nagle okaże się gejem. Może i tak być. Znam takie przypadki. Jezu, dlaczego mi taki... Rzeczywiście, kochani, ja to miałam powiedzieć. Ja to miałam powiedzieć. Ja teraz jestem ciekawa. Co nam się pojawi? Z kim? Kochane uniwersum, pokaż mi, z kim on będzie chciał tej szansy, jeśli chodzi o tą stabilizację, ogłoszenie swojej prawdy, o rozmowy, wyjaśnienia i o właśnie ten stały związek. I wiecie, kochani, że w moich czytaniach każda żeńska karta jest odpowiedzialna za Ciebie, czyli oglądającego, oglądającą, a męska karta mówi o Twoim, o tej osobie, o, o której teraz myślisz, którą tutaj rozbieramy na czynniki pierwsze. Jeśli się pojawi, zakładamy to z góry, kochani. Hmm. Jeśli się pojawi jakiś paź bądź rycerz, to znaczy, że rzeczywiście możesz mieć do czynienia z kimś, kto lubi również chłopaków, jeśli to są mężczyźni. Ok? Wiecie, o co chodzi? Że mają również ciągotki hom- homoseksualne. I teraz zobaczymy właśnie, a jeśli się pokaże król, yy, królowa, to będziesz to ty. Czy w ogóle żeńska, no, królowa, cesarzowa to jesteś ty. Pazie to będzie, yy, zakładamy z góry, paź to będzie jakiś, yy, jakiś osobnik yy, tej samej płci. No i zobaczymy. Kochane uniwersum, pokaż mi, z, z kim on chce mieć tą szansę na tą stabilizację, na dom, na rodzinę. Z kim? Ja pierdziulę, macie pazia kielichów. Wiecie co, dzisiaj mamy tu naprawdę w tym czytaniu, bo nie pokazała się żadna żeńska karta. Osoba, z którą w tej chwili nie masz kontaktu, ta osoba milczy. Prze- przeszła przez fazę kariery, zabawy, kombinowania, po czym znowu była zastaw, y, zastój w jego życiu, znowu nie umiał dokonać wyboru, później znowu coś chciał z lekkością y, rozpocząć, y, wrócił do swoich starych y, właśnie schematów, że uciekał i tak dalej, y, po czym znowu chciał pracować, ale na koniec tak naprawdę to on będzie chciał. Naprawdę macie z taką sytuacją do czynienia, więc kto nie ma to i wie, że ten ktoś nie lubi, no będzie chciał stabilizacji z mężczyzną. Jeśli to jest mężczyzna, jeśli to jest kobieta, to z kobietą. Także kochani, mamy tutaj jeszcze Zygmunt. A, a propos Zygmunta, obudziłam troszeczkę, przebudziłam, niech sobie chłopak pożyje, więc nam to potwierdził. Dziwne czytanie, dziwna energia, ale do kogoś miała ona trafić, kochani. Czyli ten ktoś będzie chciał szansy z jakimś mężczyzną. Co, wezmę erratę alikwantu i zobaczymy, co oni nam powiedzą na koniec.
No i właśnie ta osoba, o której, na którą teraz patrzysz, jeśli idziesz w dalszym ciągu w rezonans, ta osoba mm, chce pozytywnych zmian, pozamykać wszystkie stare drogi, nie, stare, po, po, pozrywać stare nici i otworzyć nowe drogi właśnie w swoim życiu. Bo nagle ten ktoś, słuchajcie, słucha głosu swojej duszy. Ten ktoś na tą chwilę, czy w przyszłości posłucha swoich pragnień i możecie mieć rzeczywiście do czynienia, jeśli macie do czynienia ze swoim synem, dzieckiem, który się wycofał, który nic nie mówi, który sobie żyje gdzieś tam swoim życiem, to może dlatego nie macie kontaktu, ponieważ całkiem możliwe, że ma inną orientację i po prostu <clears throat> nie chce, abyście tego zauważyli. Znam również y, transgender, którzy właśnie wyszli z domu i zrobili sobie na przykład, tutaj w Niemczech to się dosyć często zdarza, y, zmiany płci, czyli wyszli z domu jako chłopak, a w, na tą chwilę są w roli kobiety. No i no oczywiście przestali się odzywać, bo wiedzą, że matka, ojciec, rodzice, rodzina nigdy tego nie zaakceptuje, więc praktycznie chroni siebie, zrywając kontakt, chroni siebie przed jakimś tam bólem, rozczarowaniem. Kochani, takiego czytania jeszcze nie miałam, co innego, na co innego liczyłam, szczerze powiem Wam. Myślałam, a wyszło nam takie coś, no ale widocznie do kogoś to miało trafić. Tak chciało uniwersum, kochani. Co ja jeszcze wezmę znaki zodiaku i zobaczymy, jakie znaki zodiaku mogą tu iść w rezonans, jakie cyferki, co nam się pokaże. Mamy sobotę, siódemka. To jest ktoś, kto szukał zawsze dużo przyjaciół, który, ktoś, kto jest cały czas był w ruchu. I mamy początek i koniec. Ten ktoś wybiera sam, e, słyszę właśnie e, moment, kiedy on zakończy coś i zacznie coś nowego. Co mamy jeszcze? Kochani, nie mamy znaków zodiaku. Mamy trójkę i mamy szóstkę. Kochani, ja to zostawiam, bo znaków zodiaków nam tu uniwersum nie chce pokazać. Ja jeszcze tylko zobaczę, jaka runa. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa leży na tym czytaniu?
Tu jest niepewność z jego strony i w tej chwili rzucanie kości, czyli stawiam wszystko na jedną kartę. Puf. No co ja mam zrobić? Ja jestem ciekawa, czy ktoś pójdzie z tym czytaniem w rezonans. Kochani, nie musicie tu oczywiście pisać w komentarzach oficjalnie, ale możecie, jeśli ktoś ma taką sytuację, jestem bardzo ciekawa, bo ja pierwszy raz mam takie czytanie, przyznaję się, to napiszcie mi na WhatsAppie, ok? No, a dla wszystkich innych, którzy czytają, czekają na czytania, kochani, ja myślę, że jutro, e, najpóźniej pojutrze, e, dostaniecie wszyscy swoje czytania, tą resztę czytań, więc znowu będzie konto otwarte. Ok, no to miłego wieczorku, do zobaczenia, do usłyszenia. Mua!